<laughs> Co tam, Roksi? <laughs> Ale cię urządziłem, co? Albo ale nas urządziła twoja pani. Hello, z tej strony Michał, Pozytywny Groomer wraz z Roksi, która po prostu powiedziawszy kibluje u mnie w salonie, a ja razem z nią, ponieważ pani się spóźni po odbiór pół godziny. No dobra, pół godziny, więc pomyślałem, nagram ten filmik, który nagrać już musiałem od dłuższego czasu. A sprawa jest dosyć ciekawa, ponieważ film będzie dotyczył sprzętu groomerskiego, <laughs> nożyczek, nawet ich dwóch par. Sorry, nie mam dwóch rąk, żeby te pary tak pokazać wam ładnie, bo trzymam Roksunię. I jest tak, że na tym kanale raz na jakiś czas będę pokazywał wam różne ciekawe sprzęty groomerskie. I będę to dzielił, te moje filmy, będę dzielił na prezentacje sprzętów groomerskich, jak i będę dzielił je na testy tych sprzętów groomerskich. I prezentacje będą takie bardziej, można powiedzieć, nie będę przedstawiał tam swoich opinii, tak? Będę wam przedstawiał ten sprzęt, że właśnie go mam, jego charakterystykę, po prostu często oficjalnie dostępne informacje, długość, moc, różne opcje, dodatkowe funkcje, bo to będą również i maszynki, to będą również i suszarki. O, pokaż się, Roksunia. O, jako ty dobra jesteś, kochana. <laughs> Sorry, nie mogę się skupić, bo po prostu mam taką pachnącą, kochaną przylepę West Highland White Terrier, która jest po strzyżeniu. No i co ciekawego, te nożyczki, o właśnie, o, chodź Roksi, chopaj. Nie zsiusiasz mi się? Mam nadzieję, że mi się nie zsiusiasz. Słuchajcie, te nożyczki, o właśnie te, są to nożyczki nowej firmy, nowego brandu na polskim rynku. Brand się nazywa VIVA TOP. Głównym dystrybutorem, jak i można powiedzieć twórcą i pomysłodawcą VIVA TOP jest... O! Już pani przyszła? Jest firma SILOG. Jest to hurtownia sprzętu fryzjerskiego. I co ciekawe, otrzymałem te nożyczki za darmo do testów, do zabawy nimi. I są to nożyczki, co ciekawe, z serii dedykowanej no, dla groomerów, bo ta seria nazywa się Petline. Może widać na ostrzach. I pierwsze najważniejsze rzeczy. Nożyczki przyszły do mnie do testu. Są to 6,5 calowe nożyczki, uwaga, z bezpiecznymi czubkami.
Z bezpiecznym zakończeniem, czyli mogą być dedykowane chociażby na przykład dla właścicieli psów, jak i nożyczki 7,5 cala, około 19 cm, dłuższe, już z ostre, bardziej do precyzyjnego cięcia. I to jest krótka zajawka. Konkretne prezentacje zrobię Wam niebawem, ale dajcie mi znać, czy jesteście zainteresowani takimi prezentacjami i testami różnych sprzętów groomerskich, bo rynek sprzętu do pielęgnacji psów i sprzętu groomerskiego, czy to są szampony, czy to są kosmetyki, odżywki, maseczki, perfumy, żele, jest tego bardzo dużo. Czy maszynki przewodowe, bezprzewodowe, różnych firm, różnych marek, różnych systemów, suszarki, duże, na stojakach, mniejsze, kompaktowe, stacjonarne. Jest tego naprawdę bardzo dużo i może jesteście zainteresowani. Dziś mnie dokładnie nie widać idealnie, bo spontaniczny jest film, nie mam tutaj w tym momencie profesjonalnego statywu, więc nagrywamy w takich bardziej polowych warunkach. No ale prezentacja nożyczek już za momencik się odbędzie. Na następnym filmiku Viva Top idą na testy już za momencik. Będzie się działo. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!